W pierwszym liceum ogólnokształcącym w świecie odbyło się długo oczekiwane otwarcie astrobazy. Jak się okazuje, na dokończenie obiektu warto było czekać, ponieważ prezentuje się on imponująco. Jak twierdzi marszałek województwa, w Świeciu zastosowano zmiany w projekcie, które sprawiły, że budynek jest najładniejszy spośród wszystkich wybudowanych w naszym województwie. Dzisiaj otwarcie astrobazy to wielkie wydarzenie dla uczniów Czerwonego Liceum.
Oj, uważam, że tak. Rzeczywiście wydarzenie, które pewnie zapamiętane będzie na długo. Na naszą astrobazę czekaliśmy 2 lata, bo jej budowa rozpoczęła się w roku 2010. Dzisiaj następuje inauguracja, bo uroczyste otwarcie. Astrobaza służyć będzie uczniom szkół podstawowych, gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych, ale również będzie otwarta na społeczność, całą społeczność powiatu świeckiego.
Obiekt, który służyć będzie do wpatrywania się w niebo, jest w pełni wyposażony zarówno w różnego rodzaju teleskopy, jak i sprzęt komputerowy ze specjalistycznym oprogramowaniem. To wszystko sprawia, że miłośnicy astronomii będą mieli okazję dokładnie obserwować nasz Układ Słoneczny, a ci, którym do gwiazd było dotąd daleko, być może wkrótce odkryją w sobie nową pasję.
Jeżeli idzie o sprzęt, którym dysponujemy, jest on dosyć różnorodny. Nasz główny teleskop to teleskop firmy Meade, 14-calowy ACF, czyli Advanced Coma Free. Mamy również sporo takiego sprzętu przenośnego, to znaczy nasz pierwszy teleskop to teleskop Celestrona o średnicy 9,1 cala, czyli 235 mm. Zdjęcia, które na przykład dostępne są na stronie naszej szkoły, wykonane są właśnie tymże teleskopem. Dysponujemy również sporą ilością takiego drobniejszego sprzętu przenośnego. Mamy możliwość również rejestracji obrazów przy pomocy lustrzanki cyfrowej czy kamer. Na potrzeby kół, które prawdopodobnie ruszą w październiku, również dostaliśmy ze strony Urzędu Marszałkowskiego 11 dodatkowych teleskopów, a więc sprzęt, którym dysponujemy, jest dosyć różnorodny. Każdy, kto chciałby spróbować się z nim zmierzyć, jest mile widziany w Astrobazie.
Zadowolenia z wybudowania obiektu nie kryją nauczyciele fizyki, którzy cieszą się, że teraz będą mogli w ciekawy i interesujący dla uczniów sposób przeprowadzać lekcje.
Czekałem dosyć długo na otwarcie astrobazy. Myślę, że również na otwarcie astrobazy dosyć długo czekała społeczność lokalna. Myślę, że szczególnie dla uczniów klas pierwszych obecnego liceum, którzy realizują nową podstawę programową, astrobaza może być ciekawym miejscem, dlatego że na dzień dzisiejszy na lekcjach fizyki w klasie pierwszej w liceum ogólnokształcącym realizowane są takie treści jak astronomia i astrofizyka, elementy fizyki współczesnej oraz fizyka jądrowa. I astrobaza doskonale może się tutaj wpasować i wspomóc nauczyciela w tym względzie.
Mam nadzieję, że będzie ona służyła nauczycielom wszystkich szkół naszego powiatu.
Trzeba nadmienić, że obiekt nie będzie tylko przeznaczony do użytkowania przez społeczność Czerwonego. Otóż mają być tam prowadzone zajęcia dla wszystkich uczniów ze szkół podstawowych, gimnazjalnych i szkół średnich naszego powiatu. Ponadto astrobaza będzie otwarta również dla mieszkańców, którzy będą mieli ochotę przyjść i podziwiać niebo.
Oczywiście serdecznie zachęcam do odwiedzenia naszej astrobazy. Każdy będzie tutaj mile widziany. Nawet w dniu dzisiejszym, przed otwarciem astrobazy, miałem przyjemność gościć jakiegoś pana, który przypadkowo był w Świeciu i chciał popatrzeć przez teleskop. Każdy, kto chciałby naszą astrobazę odwiedzić, jest mile widziany we wtorki od godziny 18 do godziny 20, ale myślę, że te godziny będą dosyć płynne. Warto byłoby zapoznać się chociażby w naszej szkole z godzinami otwarcia astrobazy. My dopiero startujemy, więc chciałbym dopasować godziny otwarcia do potrzeb środowiska lokalnego. Będzie również możliwość skorzystania i obserwacji w astrobazie w soboty, też w tych wspomnianych przeze mnie godzinach. Natomiast godziny otwarcia na dzień dzisiejszy są niby sztywne, ale będą ulegały zmianie w zależności od pory roku, dlatego że latem na przykład ciemno robi się po godzinie 21 czy nawet 22, a zimą o godzinie 17 można prowadzić już normalne obserwacje. Także serdecznie zapraszam i zachęcam wszystkich, którzy chcieliby odwiedzić naszą astrobazę, do zapoznania się z ofertą sprzętu. I mam jeszcze również prośbę taką, że ci z Państwa, którzy gdzieś mają na strychach, w szafach teleskopy i chcieliby je odkurzyć, to proszę przyjdźcie z nimi do naszej astrobazy. Jeżeli one są niesprawne albo nie potraficie sobie z nimi poradzić, przyjdźcie z nimi, może uda nam się je jakoś przywrócić do życia i popatrzeć w niebo. Serdecznie zapraszam.